Witam wszystkich w drugim odcinku z Kawasaki. Zaczynam już powoli sobie w niej grzebać. Zobaczymy, co tam się dzieje, jakie tam nowe usterki uda się znaleźć. Co dzisiaj? Dzisiaj zabawa z rolgazem. Muszę się tutaj nim zająć, bo się bardzo mocno zacina i przeszkadza bardzo mocno w jeździe. Zobaczymy jeszcze, tak trochę zweryfikuję ogólny stan. Pokażę Wam, w jakim stanie jest łańcuch. Tutaj są graty kupione, czyli mamy klocki hamulcowe. Tym razem nie będą to SBS-y, będą TRW. Ostatnio jeździłem dwoma motocyklami, które miały klocki TRW. Bardzo fajnie to hamowało, więc spróbuję u siebie. Co jeszcze jest? Olej nowy. Tak, ktoś powie, a po taniźnie lecisz. Tak, bo ten olej będzie tylko na 100-200 km. Chodzi o to, żeby wypłukać silnik, bo nie wiem, jak dawno był ten olej zmieniany, co to jest za olej, w jakiej kondycji jest silnik, więc chcę go trochę wypłukać. Jest tutaj nowy olej, filtr oleju, więc od razu tu się wymieni. To zaczynam powoli działać. Jedną z bolączek Kawasaki był niecofający się rolgaz. Po prostu się przycinał, znaczy przycinał. No nie cofał się w ogóle. Czym polegał cwancyk? Tutaj rolgaz opierał się o ciężarek i po prostu tutaj się przycinał. A dlaczego? Bo ktoś wymienił sobie kierownicę na akcesoryjną i niestety nie pasował mu tutaj otwór. To jest otwór, który blokuje nam przełączniki, tak żeby one były w jednej pozycji. Tutaj, jak widzicie, już są markery, czyli o ile powinno być przesunięte. Tu jest ten drugi punkt, tutaj będę wiercił. Jak zrobiono? Czyli izolacja, patent skręcono na hama, przy czym przy okazji skręcając tutaj uszkodzono przełącznik, bo dano nie tą śrubę. No i to i tak nie chodziło. To wszystko się ruszało, więc i tak to trzeba było zrobić. Oczywiście blokada, ten bolczyk, który ma wchodzić, też musiał być ścięty, żeby to jakoś chodziło. Więc śrubka wkręcona, nawiercone, wkręcone. Będzie trzymało, bo to jest w sumie tak jakby tak miało być zrobione od nowości. Otworek jest zrobiony, mamy wwiercone, blokuje. Zabrałem się za wymianę linek od gazu. Wymieniam obydwie. No to w sumie niewielki koszt, a warto po prostu. Przy okazji też oglądam sobie, czy gdzieś tam rama tutaj nie była prostowana, cudowana, podmalowywana. Nie ma jakichś dziwnych pęknięć. Na szczęście wszystko jest ok. Nie widać, żeby gdzieś tam kiedykolwiek na spawach zapracowała, więc jest pozytywnie. Jeżeli chodzi o linkę, o nie ostrze, o linkę zamykającą, to jest właśnie ta. No to jak widać, jest ona skorodowana, widać, nie widać. Jest ona skorodowana. Coś tam była smarowana, więc jeszcze pociekło z niej po prostu korozja. No wygląda tak wygląda. Już Mam nową zamontowaną tą linkę. Zaczyna to fajnie pracować. Już mi rolgaz odbija, ale jeszcze nie tak płynnie, jakbym chciał, więc oczywiście linka otwierająca też idzie do wywalenia. Co trzeba zrobić? No w sumie tutaj zrobić sobie tylko miejsce i można bez problemu, bez demontażu gaźników, bez jakiejś większej zabawy te linki wymienić. Także polecam. Ja mówię, została mi jeszcze tylko ta otwierająca i będę miał nowe lineczki. Obydwie linki wymienione. Jak to chodzi? Jest tu taki niewielki luz, zaraz zobaczę, czy jest wystarczający. Tam widać, linka sobie chodzi. Widać, a gdzie tam widać? No nieważne. Przy okazji sobie posmarowałem tam wszystkie dźwigienki. Linki są poprowadzone po staremu. Teraz jak wyglądała moje linki. No to jest linka naciągająca, otwierająca, naciągająca. Chodzi ciężko. Tutaj ogólnie wyszło to z pancerza, czyli zarobienia. No nie miało to prawa płynnie chodzić. Tak jak widzicie, powinienem to wciskając palcem. No a to jest zagięte tutaj. Także obydwie linki wymienione. Usterka usunięta. Składam. Z tego, jak wygląda rama, jestem zadowolony. Jak najbardziej. No może inaczej, kupując motocykl najbardziej obawiam się tego, że był jakiś większy strzał, którego ja mogę nie wyłapać i potem się będę bujał z jakąś krzywą ramą. Tutaj jest wszystko ok. Nic nie jest popękane z pawy cacy, nic nie było cudowane. Wymienię tylko jeszcze łożysko główki ramy, bo chyba jest tutaj oryginalne. Dobra, zakładam bak, skręcam wszystko do kupy. A jeszcze sobie zobaczę, jak linka jest w pozycjach skrajnych, czy nie będzie jej naciągało, jeżeli nie, to ok. No dobra, smoła sobie kapie. A jak to wygląda? Czarno, czarno to widzę. Olej no starutki jest, śmierdzi, ale fakt, że nie śmierdzi paliwem, tylko śmierdzi taką przepalenizną. No dobra. Jeżeli chodzi o filtr oleju, zaraz go sobie rozetnę, jak będę miał sekundę. Teraz się wezmę za zaciski. To niech sobie tutaj ścieka, a ja się zajmę zaciskami. Wyciągnę sobie te klocki hamulcowe, zobaczę jak tłoczki, czy nigdzie tam nie ma korozji, poczyszczę i wmontuję sobie nowe klocuszki. Tak jak mówiłem, tym razem będzie TRW. Zobaczymy, jak to będzie hamowało. Fajnie, że lagi nie ciekną.
I nie są skorodowane, pordzewiałe, gładziutkie. To jest plus. Gaźniki jak wyglądają? O, paskudnie. Zresztą o gaźnikach już będziecie mieli wstawkę. Już w gaźniki zaglądałem. Także kolejna lipa taka mała. Te półksiężyce się tak trochę rozpadają. Były zaciśnięte. Wiecie, że uszczelka tu występuje tylko w oryginale i kosztuje 270 zł. Nie ma zamiennika. Lipa. Audi mojego syna. Dobra, lecimy. Olej sobie dalej kapie. Ja się już bawię zaciskami. Powiem Wam, że nie wygląda to najgorzej. Jeżeli chodzi o tłoczki, są one, oczyszczę je, więc wyglądają ładnie. Zaraz pokażę, jak wyglądały. Ale nie mają żadnych wżerów, więc nieźle. Być może w końcu to będzie motocykl pierwszy, w którym nie będę musiał regenerować zacisków. Zobaczymy. Jeżeli chodzi o klocki, poprzedni właściciel wspominał, że jest lipa, więc nie ma mu tutaj tego za złe. Nie kłamał, nie oszukiwał. Powiedział co i jak, tak jak powiedział z bakiem, tak z klockami. Jak one wyglądają, widzicie, tutaj już tarcza sobie szorowała. 0, 0 totalny. Jest jedna strona. Widzicie, to się już wszystko rozpada. A to jest tutaj ta strona. Jeżeli chodzi o sam zacisk, był nasmarowany. Tutaj jakiejś tam korozji nie ma, gumki całe, więc tylko oczyszczę, wymienię gumeczki, nasmaruję tak jak ma być i będziemy składać. Tłoczki zaraz kończę tutaj czyścić w tym zacisku. Zacisk sam sobie jeszcze trochę opłuczę z tego całego pyłu, żeby to w miarę fajnie. Zresztą i tak ładnie wygląda, nie źle. A jak to wyglądało? No i tutaj jeszcze mam. No tłoczki wyglądają tak. Jak widzicie, trochę brudne, trzeba się tym zająć. Tak, żeby po prostu wciskając tłoczki nie narozrabiać sobie i ten brud, żeby nam nie pokaleczył w środku uszczelniaczy, bo będzie lipa. Dobra. Czyszczę. Jak poczyszczę, będę składał. Może coś nagram. Wiecie, hamulce to nic ciekawego. Każdy zacisk wygląda tak samo, więc sposób robienia jest taki sam zawsze. Dobra. Oliwa sobie kapie. Płyn to oczywiście jest syf jak nie wiem co. Jak widzicie, jest taki. Pokażę co. O! Tak wygląda płyn. Zaraz go muszę odciągnąć. Mam nadzieję, że mnie pokapie. No ale taka masakra jest.
To jest płyn, a filtr oleju już jest montowany. Filtr zakręcam, o-ringi wymienione. Powinno trzymać. Pamiętajcie, że jeszcze tutaj ta śruba od spodu też ma swój o-ring. Trzeba ją po prostu wypchnąć i wymienić o-ring. Dobra, lecimy. Tak sobie oglądam wszystko, przeglądam w tym motocyklu i powiem Wam kolejny motocykl, który trafia do mnie, który kupuję, który był po jakimś tam serwisie. Ma takie coś. Widzicie tutaj gumę na gaźniku? To jest jeden, a na tamtym drugim jest ściągnięta, nie zaciągnięta. No, takie coś. Ogólnie o co chodzi? Linka była źle pociągnięta i po prostu ściągnęła ten króciec. Więc będę musiał teraz, nie chce mi się na razie baku ściągać, więc tam będę musiał ją daleko, o, tam wcisnąć między drugi a trzeci cylinder, a nie pierwszy a drugi. I jakoś to umieścić. Tutaj oczywiście mamy zacisk, który se lata, filterek paliwa jakiś tam. No, wam pokażę. No, trochę tak nie robi to roboty. Jest tutaj kilka takich rzeczy dziwnych serwisowo. Widać, że ktoś tam kiedyś coś tam robił i nie pyknęło. Ale motocykl i tak fajnie pali, fajnie chodzi. Zobaczymy, co dalej z nim będzie. Żeby dojść do akumulatora, tu mam akumulator, trzeba tutaj wybebeszyć trochę, jak widać. Plus do tego, żeby ustawić tą gumę prawidłowo, muszę ściągnąć taką jakby puchę z filtrem, która łączy się tutaj z tą puchą. Ogólnie wszystko w środku jest takie se brudne. Powiem Wam, że jeżeli regulacja zaworów, bo ponoć ten motocykl ma zrobione zawory, wygląda tak jak montaż chociażby gaźników, to ja jednak sobie zobaczę te zawory, bo coś czuję, że mogą być fajne kwiatki. Tutaj oczywiście silikon wszędzie jest. Guma wygląda tak. Była już od dawien, dawien, dawna tak zdeformowana, więc motocykl sobie trochę popracował. Tak se. Ogólnie linka po prostu była źle poprowadzona. Ja ją zaraz tam wsunę, żeby potem się nie siłować i... O co chodzi? To są króćce, które są pod jakimś tam kątem, tak? On był założony tak. A powinien być założony tak, z wygięciem. Co teraz robię? Wrzucę to do myjki ultradźwiękowej, nagrzeję, żeby było miękkie, bo na razie to one są sztywne jak nie wiem co. Muszą po prostu się nagrzać, odzyskać trochę tej swojej miękkości i dopiero wtedy go zamontuję. Powiem Wam, sporo roboty i mówię, trochę to takie Za w sumie kilka dni, jak przyjdą mi zestawy naprawcze, i tak to będę gaźniki wyciągał i tak, ale potrzebuję ten motocykl jeżdżący bodajże w sobotę i w niedzielę. No i niestety do tej pory zestawy naprawcze mi nie przyjdą, bo chyba w poniedziałek będzie przesyłka z nimi, więc muszę pokombinować. Tutaj widzę, dobra, podciśnienia, to jest chyba do gaźnika, tak, do gaźnika, do kranika się wysunęło. Nie trzeba pamiętać, żeby wpiąć, bo takie króciutkie jest. Wanienka sobie chodzi, myje mi ten cały króciec, sobie myślę, naciągnę sobie łańcuch, bo był luźny. No i powiem wam tak, jest taka tragedia z tym łańcuchem. A jakby to wam pokazać? No na pewno nie wkładając palucha. Tu jest naprężone, gdzieś to jest miejsce, gdzie ma. Mam nadzieję, że teraz widać. O, teraz było widać. Jest tak nierówno wyciągnięty. Różnica to jest 25 mm między punktami po prostu. To jest taki śmietnik, że z tym łańcuchem nie ma już co zrobić. Ktoś go niby smarował ogólnie. To jest tak, wszystko jest zapaćkane tutaj smarem, już nie mówiąc o zabieraku, o oponie nawet. No cóż, no łańcuch śmietnik, jak kupowałem, obstawiałem, że będzie śmietnik. Ale myślałem, że no nie będzie aż takiej tragedii. No ale jest. Plus jest taki, że tył ramy nie był nigdzie bity, dziabany. Wszystko tutaj te rurki. Wszystko wygląda ok. Jak widzicie, Kawasaki już jest poskładane. Podsumowując, co jest zrobione. Olej i filtr wymieniony, zrobione z przodu hamulce, czyli mamy wymienione klocki razem z płynem hamulcowym. Jest wszystko odpowietrzone, hamuje naprawdę przyzwoicie, jest ok. Jest zrobiony rolgaz, bardzo fajnie odbija, fajnie pracuje. Jeszcze sobie trochę wykasowałem luz na rolgazie, tak żeby to było bardziej takie czułe. Co jeszcze odkryłem? Oprócz nieszczelności, którą usunąłem z gaźników, jak się okazało, te gaźniki mają funkcję podgrzewania, czyli mamy w airboxie czujnik temperatury powietrza, które jest zasysane i w razie czego, jak jest po prostu za zimno, te gaźniczki mają podgrzewanie. Niestety u mnie brakuje tej części wiązki, która łączy po prostu główną wiązkę z gaźnikami. Ktoś kiedyś jak serwisował, po prostu ją wypruł, no i będzie trzeba to dołożyć. Jeżeli chodzi o sam motocykl, zrobił on już ze mną prawie 300 km. Gdzieś w którymś tam pierwszym odcinku chyba pokazywałem licznik. Jest zrobione prawie 300 km.
Jeździ nie najgorzej, przy czym trzeba, tak jak wspominałem, kilka rzeczy jeszcze powymieniać. Przed wymianą oleju sam silnik był jeszcze, same cylindry były zalane takim preparatem. Służy on do odkleszczania przypieczonych pierścieni, czyli można albo zalać naftą, albo takim preparatem. Co się stanęło? Motocykl przestał żreć olej. W sumie, tak jak pokazałem, zrobiłem 300 km, oleju nie ubyło nic. Miejmy nadzieję, że dalej się to utrzyma. Fakt, że jutro prawdopodobnie już będę miał ostatnią jazdę w tym sezonie, więc o tym, jak to się sprawdza, przekonam się dopiero w przyszłym sezonie. Zobaczymy. Dzięki wszystkim za uwagę. Pozdrawiam. Cześć.